Witajcie, drodzy moi widzowie, teraz wam pokażę fajną ciekawostkę. To jest takie fajne do ćwiczeń, fajne takie eleganckie. Tym zawsze sobie ćwiczę. To jest to taka nowa wersja do ćwiczeń. To się ćwiczy w, w rękach. O, teraz wam pokażę, tak o ćwiczy się. Tak. Fajnie. I tak. Tak. I tak. Ćwiczy się fajnie, elegancko. I tutaj, yy, ponieważ ja tak zawsze ćwiczę, tak o, tak się ćwiczy, tak, teraz tak. Yy, mięśnie już rosną po kurczaku, teraz już jest, no, to jest po prostu, to jest taka pasja, mięśnie rosną. Wiadomo, człowiek je dużo mięsa, człowiek przytyje i wtedy jest tak dużo, w tym jest, wtedy człowiek jest, dużo białka ma i człowiek jest przypakowany. O tak, o, teraz tak, o tak ćwiczy się. I teraz tą rączkę, tak o. I teraz tu ćwiczymy fajnie, elegancko. O, i tak się ćwiczy. O, mięśnie rosną. Tak. I tak. Mięśnie rosną, bo to po prostu są wysoka ma, to jest dobra. Biorę takie białka na masę. Na masę. O. I tak. Bierze się. I tak się bierze. Ćwiczy. To jest taka dobra rzecz, bo to można zawsze sobie gdzieś wziąć, poćwiczyć fajnie w dowolnej chwili i zawsze się tym człowiek nie nudzi i zawsze to jest taka ciekawostka dobra. O, tak się ćwiczy. O, tak. O, idzie jak trzeba. Tutaj tak się ćwiczy. O. I teraz drugą rączkę. Teraz tą rączkę ćwiczymy. Tak o. I tak o. Się ćwiczy. To jest wszystko na masie. Na masie potem fajnie wszystko to się rozrasta i wtedy dużo trzeba mięsa jeść i tych właśnie owoców i warzyw. O tak o, ćwiczymy. Tutaj te mięśnie trzeba ćwiczyć, bo to o, widzicie, jak ręka rośnie. Tak jak Pudzianowi. No. Teraz tak się ćwiczy.
Tą rączkę ćwiczymy. O, i tak. O, tak ćwiczę. Fajnie. Elegancko. Jest pozytywnie. Wielka frekwencja. No. Nie wolno się poddawać, trzeba ćwiczyć, drodzy moi widzowie. No. O, tak o, tak. Ćwiczy się fajnie. Teraz tą rękę. Ponieważ to wszystko białko daje, mięso. Trzeba jeść dużo mięsa, ćwiczyć, żeby te ćwiczenia bardziej były eleganckie i takie bardziej popularne. O, ja sobie, ponieważ ćwiczę tym. Raz tym ćwiczę, kilka mam rodzajów i każdymi tymi efektami ćwiczę. Tak o, raz, tak i tak, o, ćwiczę. I tak o, ćwiczę se też. O, tak se ćwiczę, tak. Tą rękę ćwiczę. Na, na dwie ręce też można spróbować, ale to daje, daje to dużo efekt. Tak. I to daje, tak. Ćwiczę sobie fajnie, profesjonalnie. I tu jest. Mięśnie rosną, bo to widać i słychać. No, tak jest. O, bardziej takie jest to. Ten efekt daje. Tu też ćwiczę, tak o. Ten mięsień daje taki symbol wielki bardziej. No, o tak ćwiczę. Troszeczkę sobie tak o w tej ręce ćwiczę. Trochę musicie też, drodzy widzowie, też musicie sobie ćwiczyć, żeby nie być takim słabeuszem. No, musicie też ćwiczyć tak o, takie na tym, na takiej, na takim ściskacu, żeby se ściskać, też trzeba ćwiczyć, też. Trzeba być takim otwartym, tak jak ja. O, żeby to miało i ręce, i nogi. No, tak, ćwiczy się tutaj. Teraz takie coś. I teraz tak, o. Widzisz? Teraz tak. Potem tak. I tak jakbyś... Tak ćwiczy się tak jakbyś... Tak jakby się na po prostu na rękę z kimś się siłowało. <laughs> Tak o, raz i ćwiczy się. I tak.
O, tak. I potem tak ćwiczy się. I potem przechodzimy tak. Tak, ćwiczy się i potem o. Tak, po prostu trzeba czasami sobie tak poćwiczyć, bo to daje dużo, jest w tym takiego, trzeba mieć taki refleks. O, tak trzeba. O, tak. Ćwiczy się. I teraz tak. A. Powiedzmy tak jeszcze się ćwiczy. I potem tak. I trzeba tak zawsze czasami sobie ćwiczyć. To daje. Trzeba być wyćwiczonym sportowcem i, i po prostu wystarczy sobie takie coś wziąć. O. To jest nowa wersja tego ściska. O, tak. I tak o. To jest nowa wersja tego ściskacza. Bo przedtem ćwiczyłem na, na tym czarnym, a teraz już jest no taka nowa wersja. I ta wersja jest już idealna. No. Git majonez. I tak trzeba ćwiczyć, tak jak ja. Trochę tym ćwiczyć, potem hantelkiem, potem można sobie na jakieś te wziąć, sztangę i tu tak. Potem rozciągać i tak ćwiczyć. Potem tak. O, popatrzcie, jak ręka rośnie. Te mięśnie rosną jak, jak, jak Andrzeju, Andrzej Gołota. <laughs> Tak trzeba. Fajnie. Po prostu. Tak trzeba ćwiczyć. Tak jak ja. Tak. O. Po prostu y, zawsze y, jak się ćwiczy, to biorę, biorę sobie na rozgrzewkę i teraz wziąłem sobie na rozgrzewkę, na rozgrzanie i ja już ćwiczę teraz. Wcześniej, nim zacząłem, to wziąłem sobie na rozgrzewkę do ćwiczeń. Tak ćwiczę, o. I zupełnie jest inna kwestia teraz, tak? Ćwiczę, o. Potem tak, tak i potem tak. To daje dużo frekwencji, daje dużo, jest taka duża jest rozdzielczość i się ćwiczy. Potem tak, pach, pach i ćwiczy się. Raz. I od jednego do lewego i się ćwiczy. Widzicie? Tak trzeba.
Widzisz, kto nie próbuje, ten nie pije szampana. Trzeba próbować. O, tak trzeba ćwiczyć. Tak. Tak. Widzisz, mięśnie rosną i to ja trzeba mieć wielką parę w łapach, żeby ćwiczyć, tak jak ja. O. Tak o, jeść i tak o. Także, drodzy widzowie, zapraszam Was do kolejnego mojego filmu.